Centrum Monitoringu Wizyjnego w dniu dzisiejszym jest jednym ze sponsorów akcji pod tytułem Jeże i Jerzyki. Akcja ma na celu zabezpieczyć bezpieczeństwo jeży przebywających na terenie wspólnoty, jak i na terenie obszarów zamieszkujących przez jeże.
Jerzyki kiedyś były ptakami, które gniazdowały w jakichś takich szczelinach skalnych, ale dawno, dawno temu się przeniosły do ludzi, do osiedli ludzkich, ponieważ w miastach znajdują w kamienicach, w budynkach bardzo dużo świetnych miejsc do gniazdowania w postaci szczelin.
Centrum Monitoringu Wizyjnego to nowoczesna agencja ochrony, która z wykorzystaniem systemów zabezpieczeń, jakim jest system monitoringu, zdalnie ochrania obiekty w całej Polsce. Centrum Monitoringu Wizyjnego zabezpiecza wspólnotę przed kradzieżami, włamaniem i dewastacją mienia.
Monitoring wizyjny ma pełnić przede wszystkim funkcję prewencyjną. Na chwilę obecną myślę, że spełnia swoje zadanie doskonale. Dodatkowo pomaga nam w przypadku sytuacji związanych z dewastacjami czy z jakimiś naruszeniami regulaminu funkcjonowania osiedla. Na pewno jest pomocny w naszej bieżącej pracy. Myślę, że też dodatkowo mieszkańcy mają dzięki temu poczucie bezpieczeństwa na osiedlu.